Pierwszego uczestnika możecie znać z takich programów jak X Factor czy Mam Talent. Zdecydowanie zatrząsł muzycznym światem. Poznajcie Pawła Piekarskiego.
Studiuję grafikę komputerową. To się wszystko zaczęło właśnie jak gdyby od muzyki, potem przyszło właśnie do robienia filmów, potem nie wiem, plakatów, jakichś tam rzeczy i zacząłem trochę się tym interesować. Staram się grać głównie własne piosenki, bo to mnie najbardziej kręci odkąd pamiętam. Nigdy nie zastanawiam się, żeby tworzyć w jakimś danym gatunku, tylko zawsze po prostu tworzyłem i czerpałem sobie różne inspiracje właśnie trochę z bluesa, trochę z funku, takie rytmicznie bardziej z bluegrassu. Ledwo mnie znasz, tyle już masz planów, jakbyś wieki mnie znała.
Paweł tak naprawdę to talent odziedziczył ze strony taty i dziadków.
Kiedy akurat miał tam lat 4, na każdy jeden temat i na każdą jedną melodię śpiewał piosenki. A wszystko to od początku nauczył się do końca sam.
Patrz proszę, gdy się tak uśmiecham. Gram z gitarą sam, ale to się, mam nadzieję, niedługo zmieni, bo już jestem bardzo w trakcie tworzenia zespołu, taki jaki sobie wymarzyłem. Jeszcze był inny zespół wcześniej, który założyłem, właśnie zespół funk rockowy. Z tym, że na początku byliśmy chyba bardziej rockowi, potem się zrobiło bardziej funkowo.
Chodzimy na jego koncerty, słuchamy tej jego muzyki.
Głosujemy na niego, jak uczestniczył w tym X-Factorze, czy właśnie później Mam Talent.
W obu tych programach chciałem po prostu zaprezentować własne kawałki. I szedłem na casting zawsze z własną piosenką i w dalszych etapach, jak udawało mi się przedostać dalej, to też starałem się forsować, żeby grać w własne kawałki. Zebrałem kilka bardzo, bardzo ciepłych słów od jury i nie tylko, i odbiór tego wszystkiego był bardzo fajny. Niewiele się zmieniło, jedyne co się zmieniło to teraz jak się właśnie wpisuje moje imię i nazwisko na YouTubie, to w podpowiedziach <laughs> wychodzi, skąd jest ten Paweł Piekarski. A normalnie było po prostu Paweł Piekarski i wyskakiwały moje piosenki. Więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Zapal się, zły Twój szept, trochę starań i świat jest nasz. Powiedzmy tak, za 8 lat stały adres ze szrotu grat.
Z warszawskiego Żoliborza przenosimy się do Powsina, gdzie mieszka i tworzy Marysia Żak. Nasza kolejna uczestniczka jest prawdziwym człowiekiem renesansu. Angażuje się w trzy różne projekty muzyczne, a do tego w wolnym czasie projektuje ubrania i pisze scenariusze. Poznajcie bliżej Mery Spolsky.
Czego dziś chcę? Pamiętaj o tym, dolecieć raz.
Razem z kolegą szukaliśmy składu zespołu, mieliśmy jednego wokalistę, ale tam się rozpadł nam skład. No i zostaliśmy we dwóch i bardzo chcieliśmy dalej grać, więc zaczęliśmy długi proces poszukiwania wokalu. No i trafiliśmy na Marysię. I chyba to była pierwsza dziewczyna, którą wzięliśmy pod uwagę. Przysłała nam chyba ze dwie swoje piosenki i były super. Zaskoczyła nas swoją osobą, ale pozytywnie. No szybko się chyba polubiliśmy.
I jakbyśmy sobie poprzerzucali nazwiska z high-topu polskiego, to Marysia nie powinna mieć jakichś kompleksów warsztatowych.
Z ramion twych wprost do nieba.
Ja cały czas mam takie poczucie, że trzeba ćwiczyć, grać. Zawsze jak słucham swoich nagrań sprzed jakiegoś czasu, to jestem z nich niezadowolona, czyli zawsze się progres musi być. Lubię pisać po polsku i lubię się czuć, że piszę tam, gdzie ja jestem, jestem stąd i nie wiem, nie będę udawać, że jestem jakimś światowym, angielskim, nie wiem, piosenkarzem czy innym muzykiem.
Więcej mi nic nie trzeba. Więcej mi nic nie trzeba.
Ciuchy te akurat konkretne Mery Spolsky robiłam wspólnie z mamą na zasadzie pomysłów moich, jakichś projektów. Nigdy nic sama nie uszyłam. Nie. Moja mama zawsze to robiła profesjonalnie i zawodowo. Ja się temu przyglądałam i stwierdziłam, że zespół jednak powinien mieć swój imidż.
Nie podejmuję się oceny ubrań, bo no, ja jestem człowiekiem, który nosi ciemny sweter i dżinsy i jakby nie za bardzo się w tym wyznaję.
Są bardzo wygodne, ekstrawaganckie dość.
Co do chłopaków i ich strojów zawsze jest walka.
I ciuchy, i pisanie jakichś scenariuszy, i granie. Więc myślę, że gdzieś to w komplecie tworzy właśnie tę unikalną osobowość.
Gdy jesteś ze mną tu, czuję dźwięk i basu czuję też lekki brzdęk. Białe i różowe okulary, widzę kolorowe koszmary. O.